Nadwaga to, jak zapewne wiesz, nie jest stan, do którego każdy chciałby dotrzeć z własnej woli. Na całym świecie są setki milionów osób, którym przydałoby się zrzucić przynajmniej kilka dodatkowych kilogramów. Wielkim problemem jest nie tylko sam wygląd, lecz nasze zdrowie. Zbędne kilogramy obciążają nasze stawy i narządy wewnętrzne. Wiele osób ignoruje jednak ten fakt i żyje dalej, jakby nic się nie stało. Lecz nie zawsze tak jest. W tym filmie przedstawię Ci historię mężczyzny, który stracił 90 kg w ciągu 365 dni. Postanowił on zarejestrować swoją przemianę, aby dać przykład innym. Zaczynajmy. Thomas, rozpoczynając swoją transformację, ważył ponad 215 kg. To zdecydowanie za dużo dla osoby, która chce cieszyć się swoim życiem. Jego przemiana zaczęła się od zwykłych spacerów ze znajomymi. Początek nie był idealny, ponieważ zamiast schudnąć, przytył 3 kg. Jednak to nie powstrzymało go przed dalszą pracą. Dzieląc się swoją historią w mediach społecznościowych, otrzymał wiele rad i wskazówek od cenionych specjalistów w dziedzinie odchudzania. Prócz spacerów rozpoczął ćwiczenia w domu. Przyznaje, że na początku odczuwał wiele bólu z racji na swoją wagę. Bolały go mięśnie i stawy. To jednak nadal go nie powstrzymywało. Przy tak dużej wadze okazało się, że nawet niewielkie ćwiczenia fizyczne powodowały zmianę. W ciągu jednego tygodnia potrafił schudnąć nawet 5 kg. Do jego spacerów zaczęło dołączać coraz więcej osób, co jeszcze bardziej motywowało Thomasa do zmiany. Zaczął dostawać coraz więcej pochwał i zachęt od osób, o których nigdy nawet nie słyszał. Rok szybko przeleciał i Thomas w dokładnie 365 dni schudnął ponad 90 kg. Z tego co wiadomo, nie ma zamiaru zatrzymywać się na tym wyniku. Jego marzeniem jest osiągnięcie wagi 95 kg, więc zostało mu w porównaniu do tego wyczynu jeszcze tylko 30 kg. Jak widzisz, jeśli chce się czegoś dokonać, to zawsze jest na to szansa. Mam nadzieję, że ten film zachęcił Cię do zadbania o swoje ciało i zrzucenia zbędnej wagi.